Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym komentarzu rynkowym firmy e petrol kropka p l. W ostatnim tygodniu mamy okazję obserwować y, cały czas drożejącą ropę na rynkach międzynarodowych. W Londynie osiągnęła ona przed kilkoma dniami już poziom stu, nawet stu jeden dolarów, co jest y, no, przełamaniem psychologicznej granicy spowodowanym oczywiście wydarzeniami w Egipcie i obawą przed wpływem tychże wydarzeń na światowe rynki, y, na, na, przed, chociażby na bezpieczeństwo dostaw y, ropy z rejonu Zatoki Perskiej przez kanał Sueski, który jednak, jak donosi administracja egipska, odbywa się zupełnie normalnie, nie ma żadnych problemów związanych z tranzytem ropy. Ponadto wszystkie czynniki wskazują na to, że stabilność dostaw do Europy powinna zostać zachowana. Międzynarodowa Agencja Energetyki prosi OPEC o zachowanie pewnej elastyczności. W Stanach Zjednoczonych poziom zapasów również wzrasta, a więc sytuacja na rynku ropy okazuje się być dosyć stabilna. To też domniemywać można, że, że te wzrosty będą chwilowe i, i dosyć w krótkim czasie okażą się jedynie jakimś rodzajem reakcji na, na po prostu na obawę rynku przed, przed zagrożeniem. Tymczasem w Polsce również mamy dosyć ważne wydarzenia związane z cenami paliw, mianowicie dzisiaj koncern, jeden z głównych graczy polskiego rynku paliwowego ogłosił, czy zostało to raczej przekazane przez, przez jedną z czołowych gazet w Polsce, nie będzie podnosił cen paliw powyżej pięciu złotych, nawet wszystkie stacje musiały tą cenę do owych pięciu złotych zredukować, co niewątpliwie wpłynie na, na konkurencyjność na polskim rynku i na poziom cen. W tym tygodniu notujemy bowiem za najdroższą benzynę dziewięćdziesiąt osiem poziom czterech złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy wobec jeszcze pięciu złotych i dziesięciu groszy przed tygodniem. Wszystkie paliwa tanieją o około dwa trzy grosze mniej więcej. Tak benzyna dziewięćdziesiątka piątka najpopularniejsza kosztuje cztery złote i sześćdziesiąt trzy grosze, a olej, przepraszam, cztery złote i osiemdziesiąt trzy grosze, natomiast olej napędowy cztery złote sześćdziesiąt trzy grosze. Te ceny nie powinny się jakoś zdecydowanie zmienić w najbliższych dniach, jednakże no, z uwagi na, na sytuację na rynkach międzynarodowych, owo, owo podwyższanie się cen ropy, musi się ono również przełożyć na cenniki hurtowe naszych rodzimych operatorów. To też pewnych zwyżek cenowych możemy się spodziewać, może nie w najbliższych dniach, ale na pewno w najbliższych tygodniach.